Zadanie siódme za cztery punkty. W trapezie A B C D o podstawach A B i C D punkt E jest środkiem ramienia A D, a punkt F środkiem ramienia B C trapezu. Stosunek pola trapezu E F C D do pola trapezu A B F E jest równy jedna druga. Wykaż, że C D do A B ma się jak jeden do pięciu. Ok, czyli zadanko na dowodzenie z planimetrii. No, mowa tu jest o jakiejś figurze, rozpoznajemy trapez. Nie jest uszczegółowione, z jakim rodzajem trapezu mamy do czynienia, więc narysujemy trapez, który jest no, różnoramienny. To ramię będzie bardziej pochylone, drugie troszeczkę mniej. Trapez ma swoją nazwę, A B C D. Tak. O podstawach A B C D zgadza się, to mamy załatwione. Punkt E jest środkiem ramienia A D. Ok. Punkt E, środek ramienia A D, czyli te odcinki A E i E D są równe. Z kolei punkt F jest środkiem ramienia B C. Czyli ten odcinek jest taki sam jak ten odcinek. Dobra. Stosunek pola trapezu, to jakieś założenie, pole jakiego czworokąta E F C D. No to już nam autor podpowiedział, że tu jakiś trapez się wytworzył, czyli jak połączymy środki ramion trapezu, yy, tak, tego dużego, to podzielimy, ten odcinek podzieli ten trapez na dwa trapezy, tak, czyli ten odcinek E F będzie równoległy do A B i C D. To jakaś taka wskazówka dla autora, od autora zadania. Stosunek pola trapezu E F C D, czyli tego górnego, do pola trapezu A B F E, czyli dolnego, jest równy jedna druga. Ok, stosunek pól trapezów mały do, do, do górny do dolnego ma się jak jeden do dwóch. No dobra, skoro stosunek pól, a teza ma w sobie jakieś długości odcinków, no to raczej chcemy właśnie wyrazić te pola za pomocą podstaw trapezu, wysokości i tak dalej. No A B może standardowo, standardowo oznaczymy jako A, C D jako B i to jest tak w tym dużym trapezie całym A B C D. No mowa była o tym odcinku E F, oznaczmy go jako D. Dobrze, no i teraz próbujemy coś tutaj, te pola jakoś przekształcić, tak? No, pole trapezu oczywiście zależy od wysokości, więc te wysokości sobie jakoś tutaj zaznaczymy. Jedną możemy oznaczyć jako H jeden, tego górnego, i H dwa dolnego. Dobra, pole trapezu E F C D. No to wzór na pole trapezu, suma podstaw razy wysokość przez dwa. E F C D, czyli ten górny, podstawy to B i D, więc je sumuję, mnożę przez wysokość H jeden i dzielę przez dwa. Tak opisaliśmy pole tego trapezu górnego. No i podobnie pole trapezu dolnego, suma podstaw razy wysokość przez dwa. No i to ma być równe jedna druga. C D, teza jeszcze sobie rzucę okiem. C D to jest B, a A B to jest A. Czyli chcemy jakby z tej relacji, która się tu wytworzyła, właściwie uzyskać tylko A i B, czyli podstawy tego trapezu A B C D. Czyli jakąś uciec od tego D i uciec od H jeden i H dwa. No bo wtedy tutaj byłaby relacja wyłącznie z podstawami dużego trapezu, czyli podstawami A oznaczonymi A i B. No i ta teza mogłaby tu wyjść po prostu. Dobra, czyli będę trochę przekształcał, żeby uciec od tego D i H jeden, H dwa. No co, tutaj jest taka główna kreska ułamkowa, więc po prostu pozbędziemy się jej, bo spiętrzył nam się ten ułamek. B plus D razy H jeden przez dwa. No podzielić przez ułamek, to znaczy pomnożyć przez jego odwrotność. A plus D razy H dwa równa się jedna druga. Nie jest to może zbyt wiele, ale zawsze coś. I wtedy byłoby, przejdziemy w to miejsce, B plus D razy H jeden przez A plus D razy H dwa równa się jedna druga. Ok, no troszkę się uprościło, ale cały czas problemem jest to, czego nie potrzebujemy, czyli D, H jeden i H dwa. No D jest specyficznym odcinkiem w trapezie, bo to jest odcinek, który połączył środki ramion trapezu. No i właśnie na mocy twierdzenia o odcinku łączącym środki ramion trapezu wiemy, że ten odcinek ma długość równą średniej arytmetycznej podstaw trapezu. I to jest sposób na ucieczkę tutaj od tego D, czyli B dodać A plus B przez dwa, no razy to H jeden jeszcze niekorzystne, przez A dodać A plus B przez dwa razy H dwa. Trochę nam się rozpisało, ale przynajmniej już nie ma tego D. Ok, tu możemy troszeczkę podziałać. dwa b przez dwa dodać A plus B przez dwa. No, szukam wspólnego mianownika. I podobnie tutaj dwa a przez dwa dodać A plus B przez dwa. Ok, to dajemy na tej kresce, czyli będzie ostatecznie A dodać trzy b przez dwa razy H jeden, a tutaj z kolei trzy a plus b przez dwa razy H dwa się równa jedna druga. Ok, czyli powstały jakieś relacje między A i B podstawami trapezu tego zewnętrznego dużego. No teraz problem jest dla nas to H jeden i H dwa, bo w tezie nie ma w żaden sposób, nie występują wysokości tych trapezów górnego i dolnego. No ale coś może o tych trapezach będę w stanie powiedzieć. No co tutaj mamy? Odcinek A F jest równoległy do A B, czyli tutaj wycinają się te same kąty.
Tak? Z kolei tutaj kąt między podstawą dużego trapezu a ramieniem jest taki sam jak tutaj, tego górnego a ramieniem. No i tutaj kąty gamma, jakieś tam jeden, gamma dwa. Ok. Czyli wychodzi na to, że pewne trapezy tutaj na rysunku są podobne. Trapez zewnętrzny, duży, A B C D, tak, do trapezu E F C D, tego górnego. No bo tutaj widać, że jak przeskalujemy po prostu, wydłużymy to ramię dwukrotnie, to skoczymy w ramię tego trapezu i tutaj tego, no i powstanie nam ten górny. Czyli jakieś spostrzeżenie, trapez A B C D jest podobny do trapezu E F C D. Skoro jest podobny, te trapezy są do siebie podobne, to możemy stworzyć jakieś relacje między odcinkami, bokami czy wysokościami w tych trapezach. No oczywiście ja chcę stworzyć relację między H jeden i H dwa. Tak? No i chcę zobaczyć, jak, w jakim stosunku dzielą się te wysokości, bo wtedy będę wiedział, jaki jest ten iloraz konkretny. Tak? Dobra, no to jak podzielę wysokość E F C D, tego górnego, do wysokości całego, czyli H jeden plus H dwa, no i teraz szukam tego punktu zaczepienia. No skala działa na wszystko, na bo-, taki spo-, sam sposób działa na boki, na ramiona odpowiadające, na podstawy, tak? No ale my tu właśnie powiedzieliśmy, że to ramię tego górnego trapezu jest dwukrotnie mniejsze niż ramię tego drugiego, czyli taki stosunek H jeden do H jeden plus H dwa to będzie to samo, co byśmy dzielili D E, ramię małego górnego, do ramienia dużego. No ale w końcu ten stosunek jest równy jedna druga, bo D E jest dwukrotnie mniejsze niż A D, czyli stosunek wysokości H jeden i H jeden plus H dwa ma się jak jeden do dwóch. No i teraz mamy taką relację, czyli dwa H jeden równa się H jeden plus H dwa. I z tego wynika, że te wysokości są równe. A to nam daje możliwość zapisania o w sposób prostszy tej lewej strony. Wtedy to po prostu się skróci. I A plus trzy B przez dwa razy H jeden to jest to samo co trzy A plus B przez dwa razy H dwa. Te elementy się skracają na mocy tego, co przed chwilą ustaliliśmy. Ok. No dobra, i znowu tutaj mamy taki spiętrzony ułamek, czyli A plus trzy B przez dwa razy dwa przez trzy A plus B. To ma być równe jedna druga. To się nam ładnie skraca.
Co tutaj zwiniemy do jednego ułamka. A plus trzy b przez trzy a plus b to się równa jedna druga. Znowu pomnożymy na krzyż. dwa a plus trzy b to jest to samo co jeden razy trzy a plus b. dwa a plus sześć b to jest to samo co trzy a plus b. Tak, tu przechodzimy b, czyli pięć b równa się a. A my tam wróćmy do tezy, bo to już troszeczkę nam się upodabnia do tezy. Stosunek b przez a to jest jeden do pięciu. No to co? Najpierw muszę podzielić przez piątkę, żeby uwolnić to b, czyli jest jedna piąta a. No a teraz mieliśmy mieć stosunek b przez a, czyli dzielę przez a i tworzę ten stosunek podstaw tego dużego trapezu jedna piąta. To należało udowodnić.